I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking
Cześć, z tej strony Bobru, witam was w kolejnym odcinku z gry Hotline Miami. Jak pamiętacie, ostatnio przeszliśmy dwa pierwsze chaptery, dzisiaj przejdziemy kolejne dwa. Pudełka po pizzy z ostatniego odcinka. Mamy kolejną wiadomość, wy sobie poczytajcie, czy chcecie. Nasz bohater ogólnie też będzie się umawiał na randki związane ze zleceniami, to też będą rozwalające mózg na kawałki motywy. Na razie trzeci chapter. Decadence. Też kojarzę słowo. Ja kojarzę te słowa, ale nie wiem dokładnie, co one znaczą. Weźmy sobie Zaka. Nie chcę kombosy długie wbijać, żeby dużo punktów zdobywać, bo jeszcze mam parę broni do, do odblokowania. O Jezu, nie, nie o to mi chodziło, uwierzcie. A o to mi chodziło. Dokładnie o to. Czy to jest siekiera? Uuu. O, ale ich tam jest. Ja tu chcę siekę zrobić. Znowu siekiera. Aha, tutaj jest jeden y, dryblasek na tym. Cóż to? Butelka. Dobra, teraz się będziemy bronić. Patrzcie. <laughs> Powaliliśmy go nożem. My go nie przebiliśmy tym nożem, my go powaliliśmy. No, tam nasza randka jest. Zaćpana laska. E, tutaj kajdanki leży jakaś strzykawka, prawdopodobnie zgwałcona przez dużego murzyna. Zazdroszczę jej. Dobra, ale czas ucieka, trzeba lecieć. Bo nie chcę mieć złego wyniku. Dobra, niech mnie zabiją, bo ja mam tu plan fajny. O, ale. Ale to jest, to może, to może wypalić. Ale czemu ich dwóch się nie chce złapać na to? O! Wszyscy ży- nie żyją? Wszyscy, okej. Kogo my tu jeszcze mamy?
O! Bierzemy od... Nie, to, to jest jego spróba, tak? O! Double kill. Dobra, spadamy stąd. O, możemy kij. To jest bardzo fajna broń. Ona się łamie, co prawda po paru czasu. <gasps> Zapomniałem o murzynie. On teraz będzie... Go się da tylko zabić bronią palną. Myself. Fuck, broń palna. To nie koniec. Fuck. Please don't. Wcisnąłeś mu oczy w czaszkę. Nie ma przebacz. I teraz idziemy na naszą laskę. Naszą randkę. Uuu. Uuu. <laughs> Wcięło, wcięło ich. Wcięło. Mhm. Mam trzydzieści osiem tysięcy punktów na dwieście dwadzieścia potrzebnych do... Na dwadzieścia dwa potrzebne do odblokowania? Mhm. Więcej trzeba jednak. Dobra. Wchodzimy do siebie. Czyżby... O, ten sam sprawca. Witaj tutaj ponownie, nie? Nie wyglądasz zbyt dobrze. Panie. Czy wszystko w porządku? Jesteś pewien, że picie jest dobrym pomysłem? W porządku. Więc przygotowałem ci coś specjalnego. Brrr. Lubisz coś, lubisz słodycz lub kwasek? No wiecie, coś słodkiego, kwaśnego? Może... Jezu, nie zdążę przeczytać. Myślę, że wiem, co ci potrzeba. Jedną chwilkę. Jaką maczetę ma w ogóle za tym? Co, to wszystko? Dobra. Wracamy. Mm. O, to znowu ty. Wygląda na to, że byłeś zajęty od naszego ostatniego spotkania.
Wydaje mi się, że teraz mnie pamiętasz. Nieprawdaż? Ale nie wiesz, kim jestem. Nawet nie wiesz, kto nas na siebie, że tak powiem, naprowadził. Nieprawdaż? Czemu tu wróciłeś? Nie jesteś miłą osobą. Je, czy jesteś? Sprawiasz, że szaleję. Mm. Układanka zaczęła się układać, a niektóre elementy jej pasują. Albo po prostu nie wyglądają, jak powinny wyglądać. Myślę, że czas naszego spotkania dobiegł końca, ale na pewno jeszcze się spotkamy. Ko, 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 koniecznie. Eee, jest cztery pytania. Pytanie numer jeden. Czy lubisz e, krzywdzić ludzi? Pytanie numer dwa. Kto zostawia wiadomości o twojej sekretarce automatycznej? Pytanie numer trzy. Gdzie teraz jesteś? I finałowe pytanie. Dlaczego my w ogóle rozmawiamy? To na razie na tyle. Do zobaczenia wkrótce. No i dobra. <laughs> Przyćpana laska nasz kanapie. <laughs> Dobre, dobre. Czwarty chapter. Tension. Attenzione. Zaka. Nie wiem, czy przypadkiem psy nie wchodzą już. Do roboty. No, podejdź do tych drzwi. A skurwa. O ty. Na debila. O Jezu. A są psy. Fuck. Psy to są strasznie wredne stworzenia. <laughs> Cioty. No co? Znowu ten sam koleś mnie zabił. No. No co się śpieszysz? Piesek! Zaraz nam się oboje skończy. No Jezu! Znowu ten sam! Ale świnia!
O Jezu. Dobra, jest całkiem nieźle. Całkiem nieźle to oczyściliśmy. Znowu do nas szedł ten zboczeniec. Kurde. Dobra, dwadzieścia naboi. Co to jest w ogóle? Uuu. Ale... Wiecie, zaraz wam pokażę fajna buga. Tylko nie wiem, czy mi wyjdzie. <clears throat> Wszedł sobie. Nie, nie o ta buga mi chodziło. No, co się dzieje? Dobra, nie pokażę wam tego buga, może później wam go jakoś pokażę. Aha. Źle zrobiłem, Boże. Tak. O Jezu, aż przywaliłem nogą w klawiaturę. E, zaraz wam pokażę, o co tam chodzi. Zapomniałem w ogóle o tej misji. No kto mnie zabił? To jest oburzające. O kuźwa. Przecież to jest cicha broń. Ja ledwo słyszę w słuchawkach, jak to gra mi. O Boże. Dobra. <laughs> No, ja ci dam. Dobra. Idziemy na podbój. Dobra, tutaj na razie wchodzimy do tego pokoju z naukowcem. Ponieważ gdyż... Nie, jak, to się, jak tam się tego? Wiecie, że nie pamiętam? Jak tam się wchodziło? No trzeba było coś zrobić. Bo jak tędy wejdę, to wybuchnie. Wiecie, że nie pamiętam? Serio? Serio, serio, serio? No! Ja myślę. No! Da, <laughs> dajcie mi... O, dobra. Przeżyjemy z taką bronią. Też nie o to chodziło?
To już nie pamiętam. Jezu, zaraz się zatnę na jakiś dłuższy czas. No! Szybko, dobij ich! Nie! Dobra. To skorpion jakiś jest. Jak tu się wchodziło, powiedzcie mi, moi drodzy państwo. A czemu ja nie mogę... LOL? Strzeliłem przez drzwi? Czy to tam... A tam drzwi nie ma chyba. To jest. To już trwa za długo. Długo za długo, fuck. Boże, ze mnie lama. No i właśnie tu się zaczyna prawdziwy Hotline Miami, który naprawdę nie wiadomo za bardzo. Znaczy, nie wiadomo. Wszystko wiadomo, tylko ciężko jest po prostu. Z czego ja zrobiłem? A z tego. Patrzcie, czołga się jeszcze. Czekajcie, to trzeba przez te drzwi po prostu w naukowca strzelić. Nie? Co tu trzeba zrobić? Ej, wiecie, że zaraz będę musiał zrobić cięcie i sobie przypomnieć? Bo w serii nie pamiętam, co tam trzeba było zrobić. Kalkulacja się nie można strzelić. Do naukowca, nie da się jakoś tego? Tutaj jak otwieramy, coś wybucha. Tak? Ej, nie mam pojęcia, co tu zrobić. To było takie banalne, jak to kiedyś przychodziłem, to ja to o tak zaliczałem. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzicie? Jak leżycie, to oni nie mogą nic zrobić. I tam się panu skończyła amunicja. Która wystrzała nasz pistolet, który mieliśmy wziąć, ale okej. Jak to się robiło? Może coś się rzucało? Nie? Tu drzwi nie można dotknąć. Jezu, jaki długi odcinek wyjdzie zwalony przez to.
O Boże. Kiedyś to za pierwszym razem przyszedłem, teraz mi coś po prostu nie idzie. No nie da się to... Chwila. Boże, chyba wiem. No jasne, że wiem. Jaki ze mnie idiota. Boże, możecie mnie nazwać w komentarzu idiotą. Bo wiem, o co chodzi. <laughs> Ale oni się czasami po prostu sami siebie udupiają. Patrzcie, patrzcie, co ten na dole robi. Dobra. Ale pierwszy byłem. Patrzcie, patrzcie. Zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić. Patrzcie. Idiota ze mnie. Jeszcze większy idiota. No jasne, przecież tam trzeba było po prostu odejść od tych drzwi, żeby efekt eksplozji nas nie zabił. Oż! Zabiliśmy go. To było pro. To, to było pro. A już teraz... A, no zaraz to tam wysadzimy. Coś, jeszcze coś? Czekajcie, no co jest? Ej, coś źle zrobiłem chyba. No dajesz. No. Już zaraz będzie problem z tamtymi czapkami. Jeszcze mam sześć naboi, ale wiecie. Dobra. Przepraszam was, że to trwało tak naprawdę mega zajebiście długo, ale po prostu nie ogarnąłem, nie pamiętałem jak to tego, jak to działa. Wracajmy do auta. Mam pierwszy dłuższy odcinek siedemnastominutowy. Pewnie dla was to się spodobało, bo będziecie mogli patrzeć Bobru. Tutaj to była sześć. Bobrulami. Dobra. Time bonus <laughs> malutki. pięć, pięć, sześć, cztery, cztery mamy, a to trzeba dwa, trzy, pięć, zero, zero. A to nasze, nasze jest to drugie chyba. A chociaż nie wiem.
sześć plus. O, słabo. Dobra, idziemy znowu tutaj. Przynajmniej mi się nie chce tłumaczyć tych dialogów. Wzięliśmy jakieś chrupki, no i spadamy. No i cóż, to był drugi chapter to dzisiaj, tak więc... To był drugi? Chwilę. To był... <laughs> W naszym łazience jest dość, a mniejsza to. Czekajcie, był pierwszy i drugi. Później trzeci, to był czwarty. To co teraz robiłem? Tak, to był czwarty, dobra. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Pozdrawiam was, no i pa pa.